Ja jestem głupi.
O, o. Slendertubies, Defran, Kokido, Dope, śmierć. Idziemy.
Witam.
To jest... O Jezu, jak ja idę wolno, what the fuck. Co to jest w ogóle? Jedynka, czy to pierwsza jakaś zagadka jest? O co chodzi? Dobra, musimy tutaj pójść.
Mamy coina tutaj.
O, potrzebujemy klucza znaleźć, okej, rozumiem.
O.
No dobra, czyli tak. O, kojnik.
Znalazłem. Był na ławce.
Nie no, czekaj. Co? Gdzie? Gdzie był?
Po prawo.
Aha, fajnie. Nic nie powiedział. Ty poszedłeś sam.
No po prawo. Jak? A ty gdzie? No, na, na ławce po prawo.
Ja jestem dalej. O, kluczyk.
Czekam na ciebie.
Mam klucza. Ale ja chyba mogłem wejść bez klucza. No nie wiem. Może nie. Dobry.
O, dobra, dawaj.
Nie no, bo jak mnie tu...
Jako... <gasps> Jezu!
Jezu! Wiedziałem, że będzie za głośno. To jest...
Jumpscare'a dostałem.
Jakby co, gramy po północy, także będziemy troszkę ciszej niż zazwyczaj, bo cisza nocna jest coś takiego w tym świecie, więc no, tak będzie. Dobra, musimy znaleźć kartę jakąś, tak? Z kicią.
Ta. Nie widzę.
Calej, pewnie już ją masz na łbie. O, dobra, już mam.
Gdzie?
Wydrukowałem sobie.
O kurde.
No zabrał mi.
Dobra.
Aha.
<laughs>
Ja chciałem zobaczyć chociaż ją, a ten mi wziął i zabrał. Zajebiście. Dobry. O, ty, mota, Mjolnira.
No.
No okej. A po co to?
Dobra.
No czekaj na mnie, nie idź sam.
Właśnie nie wiem, co teraz. A, chyba wiem, chyba wiem. No, idź tam prosto i tam pewnie będzie coś do rozwalenia. O, tutaj, tutaj nawet, no.
Gdzie?
O.
O. Jest za ciemno. O, straciliśmy Mjolnira. A bo ja nie mam latarki, dobra. Tu musimy przeciąć.
Możemy pójść po kolejnego. To ja idę po młota jeszcze.
Musimy przeciąć. Nie, chyba nie będziesz już. On ci znikać będzie za każdym razem.
Nie no, mam.
O, monetkę.
Jest młot, mam.
Ale zniknie ci, jak przejdziesz przez to tutaj. Bo mi zniknął.
Nie, nie zniknął.
Ale jakbyś trzymał w ręce, to by zniknął. Dobra, musimy znaleźć coś. O, dobra, znalazłem. Mamy Mieczysława. Mieczysława mam. Ty, nie mogę biegać teraz. No czemu to psujesz grę? No mam Mieczysława.
No ja nie wiedziałem. Ja jestem głupi.
O, o.
Kurde, co to było?
No jak? To była ta Lala.
La la.
<clears throat> Co żeś trafił, kur... Siema, Lala, co tam? Ale z ciebie Lala. <laughs> I co? Dobra.
Dobra, co teraz?
Nie wiem, nie było, nic nie widziałem.
Tu rozwali? Nie.
A, dobra, widzę. O kurwa.
O!
O, jestem magikiem pierdolonym.
Eee, co to?
Czego się drzesz? Straszysz.
I see you.
Your mama. Co? Globus.
I don't see you. O, jest, mamy ten. Wenta.
Gdzie?
No na górze tutaj.
Kurwa, ja ślepy jestem. Ej, czekaj, bo tu było coś do podniesienia chyba. Czekaj.
Właśnie widziałem. Ladder needed. Aha, no to nieźle ladder needed, ale...
A tam chuja tam. Ja nic nie potrzebuję.
<laughs>
Ja umiem, kurwa. Ja jestem wysportowany chłopak, co ty chcesz? Codziennie robię dziesięć tysięcy kroków, daj mi spokój. O Jezu, pierdol. Okej, fajnie. Dostałem jumpscare'a. Podejdź do kibla. A. Dobra, to teraz ty prowadzisz, skoro ja już jumpscare'a dostałem. I wyciszyłem.
No nie!
Tak.
Uj!
Wiesz, ale to nie jest jumpscare. Ja dostałem jumpscare od Lali normalnie.
To też był jumpscare. Dobra.
Nie, nie, nie. Idź.
Turn valve.
Idź pierwszy, panie, idź. Co my się topimy?
Odpal zawór.
Powaliło cię? Szalałeś? A bo tu wyjście jest. Pływo, pływo. Pływo, pływo. Nie mogę skakać w tej grze, bez sensu. Co wymyślił? Powinni to usunąć. O, już mogę skakać. Fajnie. Dobra, tu z tyłu nic nie.
Jumpscare'a dostałem.
Ja też.
Normalnie mi wyskoczył...
Jak, wyskoczył ci na łeb?
Ja... No na łeb.
Na czarnym tle?
Tak. O, coś otworzyłem.
Ale ja lale dostałem. Ja podszedłem do kibla i dostałem na... O, coś jeszcze tu jest. Co to? O, tutaj potrzebujemy coś. To jest to, co chyba ty podniosłeś. Chodź.
Nie. Nie, nie, ja podniosłem to samo co ty. Dwie takie były.
W sensie ja mam dwie. W sensie...
O, tu są baterie, dobra, mam. Dwie są też.
Ja mam dwa kable. El Chupacabra. To jakiś crafting table musimy zrobić, czy o co chodzi?
Dobra.
Locked no power. Okej.
Włożyłem baterię. Co teraz?
Co? No tutaj. Muszę naprawić. Na dole.
A.
Dobra, naprawione. Drugie już nie mam. A gdzie były baterie? Pokaż.
Tutaj teraz, dobra, już mam. Chyba nie będzie potrzebne. W kontenerze tam.
Open up. Uj. Czego się spieszysz? Kurna, co mi jeżdżą? Pod domem o tej porze. Do domu, do spania. Dobra, zaraz jumpscare'a dostaniemy, któryś z nas na pewno, więc... Y, jestem chętny.
No. O, tu jakaś apteczka.
Jestem chętny, halo, ja chcę jumpscare'a.
O, tu jest kibel. Męski, idę. A nie, to szatnia. Ale kibel też jest, to idę do kibla. Tam scare'a dostać!
Jezu!
Ja pierdzielę, nienawidzę tej gry. O, dziurę znalazłem. A nie, to nie on.
Podniosłem palnik. Nie wiem do czego.
Twoja mama. Dobra, mamy palnika, tylko po co?
A, pewnie tu.
To.
No, dobra, otworzyłem.
A dzień dobry. Uuu. Dobra, teraz ty idź pierwszy, bo ja dostałem jumpscare'a.
Tu nic nie ma.
No tu prosto idziemy. Idzie jakaś dziura w kiblu. Jak I co? Halo?
Hm.
Dziura? Dziura?
I co, tyle? Tutaj? Przecież tu nic nie wzięliśmy stąd.
To mama? I po co to otworzyłeś?
No, myślałem, że coś tu będzie. Pewnie coś tu jest, tylko nie widzimy. Weź, no to nie może być trudne.
Dobra, dobra. Easy. Easy, panie.
Co?
Easy. No rozejrzyj się po pokoju, no znajdziesz coś na pewno. Cześć. O, biega coś, uważaj. Coś tam biegało. To jest Defran niby. E, coś tu było. E, tu, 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 tu. Search locker. Muszę szukać. Nothing found. O, szukaj. Nothing found. No. O, crowbar. Mam crowbara. O Jezu. Crowbar mi się pojawił po prawej stronie. Ja pier...
Mi też.
Taki wielki, ja pierdzielę się wystraszyłem. I co? Crowbar to do... O, tutaj. Oj, ty! Animacja była! Ej. Fajny. Okej, w tym wencie, ten went jest duży, więc tutaj będzie jumpscare, więc dopę prowadź. Ale nie biegnij, bo ja nie mogę biegać.
Ui!
Mówiłem. Nie mogę kucać. O, mogę. Jak zwykle kobiety nas straszą. Daj spokój, tragedię. E, what?
Oj, ty.
<laughs> Co to było? No co przeskoczył?
Nie wiem.
Wziął i mętla zrobił. O, netkę. A dzień dobry. O, repair torch required. Okej. Dobra. O, otworzę ci drzwi.
Dobra.
Nie musisz przechodzić, masz. O nie, nie da się.
No już za późno.
Ty kasztanie. To tutaj przyszliśmy, to tutaj musi być. O, znalazłem. Halo?
Ej. Window, u kurwa. Ty, ja klikam, ja klikam. Go. Go. Po prostu go. What the fuck? Go. Oj, ty to, o. W dół? E, o, tepło. Okej. Dobry. Ten co zaczął grać. Czekaj, tam nie idźmy. O, tu mam, w śmieciach coś jest. Co ja mam?
O Jezu! Banan mi przyjechał na wózku.
Cześć, banany.
Karty potrzebujemy.
No wiem, ja coś właśnie mam. Ja mam jakiś lump of coal. O, to mam.
Co ty? To nie to.
Możesz szkło rozbić.
E, no to tutaj pewnie też. No, właśnie. O to chodziło.
Jak zobaczyłem, że mogę rzucać, to już wiem, o co chodzi. No i dobra.
Zlagowałem się.
No i łatwo, dzień dobry. Okej, fajne zagadki. Trochę straszaków, ale fajnie. O!
Takie łatwe, nie? Nic nie ma tutaj jakiegoś, wiesz.
No ale masz jumpscare'a przy okazji, więc jest troszkę horroru. Więc pasuje mi to.
No to.
O, to P.
O Jezu. Co we mnie rzucasz?
O, kotek. O, jaki słodki piesek, zobacz. To jaki słodki piesek.
<laughs>
Masz, śmieciu. Wiesz, że mogłeś też sobie podnieść.
Tak, go bijesz, o.
O, co to? Kurtyny można.
Uuu, ty dziadzie!
Można ruszyć kurtyny.
Jumpscare'a dostałem.
O, znalazłem. Halo.
Monetka.
Znalazłem. Gdzie?
W, w ostatnim masz monetkę. Zablokowane, na, na kod jest.
Password. Pisałem. O Jezu, idź, szukaj, ja mam tu. Y, halo?
Dobra, jak to wyłączyć? Nie mogę tego wyłączyć.
Nie mam.
Dobra.
Okej, jesteśmy w dupie.
Dobra, już.
Incorrect password, tak? Okej. Nie, no co nie mówisz? A do mnie ma pretensje. E, czas tu jest, co jest? Easter egg found, okej. O, password jeden pięć osiem trzy, okej.
No.
To było reasonable.
Wpisuj.
jeden pięć osiem trzy, tak? O, dzień dobry. Find the way. E, piła mechaniczna, stary, what the fuck.
No, dobra.
Co? A było koń. Ale patrzyłem w śmietniku, nie było. E, węgiel to jest. Coal, coal. O i what the fuck?
No.
Monetka, poczekaj, monetka gdzieś jest, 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 jest.
O! Ta, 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 tu jest.
Ja wiedziałem od razu, że gdzieś tu jest. Ile expa? dwa tysiące za jeden ten. Teraz nowy level, siedemdziesiąty dziewiąty zaraz.
No, dobra.
Co?
Teraz trzeba kombinować.
Jezu, myślałem, że już znalazłeś, o tym mi gada. A, fajnie. To nie za kombinacja. Okej, fajnie.
O, ja nie widziałem przycisku. Właśnie.
To wajcha była, nie przycisk.
No to nie widziałem nic.
I tutaj. Co tu? To góra. Okej. Okay. E, parkour! Mental, mental, fuck.
O Jezu, jumpscare'a dostałem znowu.
No i dobrze. Jak się tu mentluje? What the fuck?
Hehe. Chłop dostał jumpscare'a, bo chodzi pierwszy.
Ja już nie idę pierwszy, idź pierwszy sobie.
O, crafting table mamy.
Ty, ile rzeczy.
No trzy. I tutaj będzie pewnie jedna gdzieś tutaj, czekaj. Pewnie w tym pokoju jest. O, ja znalazłem. Hehe.
Dobra, mam drugą.
To dwie nawet. Tylko jedna trzeba było. A to najpierw musisz dać te śruby najpierw. Daj mi to.
Aha. To nie mam? Nie, no mam.
Co nie masz?
Mam i nie mogę dać.
Czy musisz wszystko dać naraz, okej.
Aha, wszystko naraz, no dobra.
No tu jest taka ściana jakby do rozwalenia, nie wiem. Dziwnie to wygląda.
No ta, pewnie to odblokujemy, jak wykraftujemy sobie.
Dobra, ale ja nie widzę tego. Tutaj.
No ja też. No gdzieś to leży na widoku, no tylko.
A, o Jezu! Znalazłem.
Co, jumpscare?
Pierdzielona po. Znalazłem. Ja jebę. A, aha, okej. Dynamita mam.
No.
Leci. Kabum. No i mamy przejście łatwo. Jak chcesz, to zrób sobie dynamita, tu masz tego.
No zrobiłem, zrobiłem.
No to czekaj, nie idź. No nie biegnij, bo ja nie mogę biegać, no kurwa.
Też nie mogę, to tylko tak wygląda. Ja u siebie normalnie chodzę.
No ale... Ale ja nawet tego nie mogę. Tutaj mamy monetkę. Dobry. Zawsze tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy expa biorę. Co to? Chodź, bujamy się na huśtawce. A nie mogę skakać nagle znowu, ja pierdzielę. Ta gra mnie troluje. Dobra, idziemy do szkoły. Czy to nie jest ta Lunch Lady znowu?
<laughs>
Jednak się nie da wejść, no cóż.
Tu coś będzie. Nie, myślałem.
O, o bajka. Ty, ty!
No nie można skakać.
Ale masz efekt fajny, wejściu. Takie czerwone masz. Że chyba nie jesteś, jest, jesteś niewidzialny.
Oho, oho. No, no, no.
No nie mogę iść. Co jest?
No nie da się. Mam dynamita, ale to raczej nie.
Dobra.
No dobra, rzucę dynamita, ale to nie o to chodzi.
No uciekam.
Oła!
Jesteś kasz... O.
A jednak o to.
Mm.
trzydzieści H P.
Mi się... No wiem, widzę przecież, ale to nie o to. O, co to za... A, to już.
O. Koniec, no uciekliśmy.
Eee, te.
No w sumie to logiczne, byliśmy przed wyjściem.
E, te, kurna, jakieś tu, kurna, pluszaki myślały, że nas pokonają, a my niezniszczalni, a tu jakiś hospital, tu jakiś, kurna, horror inny. No i dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek, my się z wami żegnamy i do następnego, ciao.
No. Ciao.